Pani Marszałek, Wysoka Izbo, drodzy rodacy. Dzisiejszy poranek 24 lutego 2022 roku przejdzie do historii jako dzień, w którym Rosja wybrała wojnę. Jako dzień, kiedy jedno państwo w Europie zaatakowało drugie, zaatakowało bez najmniejszych powodów, bez żadnych prowokacji, bez jakichkolwiek powodów, które mogłyby w jakikolwiek sposób uzasadniać taki akt agresji. To barbarzyństwo, z którym spotykamy się za naszą wschodnią granicą, musi spotkać się ze zdecydowanym odporem całego wolnego świata. Dzisiaj, trzeba to podkreślić z całą mocą, Ukraina walczy nie tylko o swoją własną niepodległość. Dzisiaj Ukraina walczy nie tylko o swoją własną wolność. Dzisiaj Ukraina walczy w imieniu również całej Europy, o wolność całej Europy. Zdajemy sobie doskonale sprawę z tego, jak dobrze widać ryzyko, zagrożenie rosyjskie z naszej perspektywy i wiemy też, że do bardzo jeszcze niedawna nie było to tak dobrze widoczne na zachodzie Europy. Dziś Europa mówi coraz bardziej po polsku. Dziś Europa rozumie te zagrożenia coraz lepiej. Dziś kończy z tym naiwnym spojrzeniem na Rosję, które niestety doprowadziło również do swojego rodzaju przyzwolenia na akty agresji. Dzisiaj jesteśmy w fazie rozmów, aby zgodnie z zaleceniem tej uchwały, którą przed chwilą pani marszałek przeczytała, wypracować najdalej idące sankcje. Najdalej idące sankcje wobec Federacji Rosyjskiej, ponieważ tylko one są w stanie powstrzymać kolejne akty agresji. Wysoka Izbo, drodzy rodacy, dzisiaj Polska jest krajem w pełni bezpiecznym. Nasze służby, służby mundurowe i wojsko podniesione zostały w stan podwyższonej gotowości. Nasze wszystkie działania, które podjęliśmy już od dłuższego czasu, służyły wzmocnieniu obronności. Jakże właściwym okazało się nasze działanie powołania ponad półtorej roku temu Komitetu do Spraw Bezpieczeństwa i Obronności. Ten komitet wypracował znaną Państwu już ustawę o obronie ojczyzny.
Bardzo proszę o to, aby ustawa, która w najbliższym czasie trafi pod obrady Sejmu, była w sposób zgodny, w porozumieniu, szybko przeprocedowana, ponieważ ona jeszcze dalej, jeszcze bardziej umocni nasze bezpieczeństwo. Nie jesteśmy zaskoczeni tym, co dzisiaj się dzieje. Ten stan rzeczy przewidywaliśmy. Już w listopadzie, w grudniu rozmawiałem z wieloma liderami, przywódcami Unii Europejskiej, praktycznie ze wszystkimi, przestrzegając przed tym, co może nastąpić. Dokładnie przed tym, co dzisiaj się dzieje, przed atakiem na pełną skalę, atakiem na Ukrainę. To te ryzyka dzisiaj się materializują na naszych oczach. Władimir Putin wybrał drogę terroru. Chce złamać Europę terrorem. I od naszej zdecydowanej odpowiedzi zależeć będzie również to, czy będziemy w stanie przywrócić integralność terytorialną wraz z Europą, wraz z NATO, czy będziemy w stanie przywrócić integralność terytorialną Ukrainy. Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, dzisiaj jest absolutnie szczególny moment w naszej historii, bo ten dzisiejszy poranek zmienił wszystko. On spowodował, że te demony, o których już zapominaliśmy, demony II wojny światowej, demony wojny, na powrót odżyły. Napaść, agresja stały się faktem. Niewinni ludzie giną tuż za naszą wschodnią granicą. Nasza postawa musi być postawą zdecydowaną. Polska jest częścią najpotężniejszego sojuszu militarnego na świecie. Polska jest częścią NATO i Polska jest jednocześnie też tym członkiem, krajem członkowskim NATO, który uświadamia ryzyka związane z tą sytuacją. I mogę powiedzieć Wysokiej Izbie, dzisiaj te ryzyka są w pełni zrozumiałe, w pełni docenione i we właściwy sposób ocenione przez wszystkich naszych partnerów w NATO. To bardzo ważne, ponieważ nasze działania, działania wolnej Europy, wolnego świata idą w dwóch kierunkach. Po pierwsze, wdrożenie możliwie mocnego, zdecydowanego pakietu sankcji nałożonych na Federację Rosyjską. Takiego pakietu, który będzie w skuteczny sposób odstraszał od kolejnych działań i da nadzieję na przywrócenie pełnej integralności terytorialnej Ukrainy i jej niepodległość.
Ale jednocześnie drugi kierunek naszych działań, ten, nad którym wspólnie musimy pracować, to kierunek wzmocnienia wschodniej części NATO, wschodniej części Unii Europejskiej. I tutaj także jesteśmy w zaawansowanych rozmowach. Pan prezydent Andrzej Duda, pan minister obrony narodowej jest w stałym kontakcie z naszymi odpowiednikami w NATO, w szczególności w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i z innymi krajami sojuszniczymi, po to, aby w najkrótszym możliwym czasie wschodnia flanka NATO była jeszcze bardziej wzmocniona. A trzeba przypomnieć, że już dziś jest tutaj ponad 6 tysięcy żołnierzy Paktu Północnoatlantyckiego, którzy wspierają naszych żołnierzy i w porównaniu do stanu sprzed kilku lat jest to znaczące wzmocnienie naszej flanki, naszej obronności, znaczące wzmocnienie wschodniej flanki. Szanowni Państwo, drodzy rodacy, chcę też dosłownie trzy zdania powiedzieć o stanie gospodarki, bo wojna za naszą wschodnią granicą musi budzić niepokój i budzi taki niepokój w wielu obszarach. Ale stan naszej gospodarki jest dobry. Jesteśmy w dobrym położeniu. Nasz budżet jest w bardzo dobrym stanie i to pomimo wdrożonego pakietu antyinflacyjnego. W styczniu to będzie duża nadwyżka budżetowa. W lutym być może budżet zrównoważony, ale przypominam, że walczymy jednocześnie z inflacją, a więc równoważymy różne parametry. Dziś nie jest czas, aby wchodzić w szczegóły, ale dzisiaj, drodzy rodacy, nie jest to też czas, aby martwić się stanem naszej gospodarki, kondycją naszej gospodarki. Ta kondycja jest dobra, jesteśmy tutaj również bezpieczni. Chcę też powiedzieć, Wysoka Izbo, że nasze działania, które rozpoczęliśmy już z okładem pół roku temu, były działaniami przewidującymi to, co się stanie. Komitet Bezpieczeństwa powołany i działający pod przewodnictwem pana premiera Jarosława Kaczyńskiego już w czerwcu zeszłego roku podjął odpowiednie decyzje dotyczące naszej granicy polsko-białoruskiej. I przecież dziś już bardzo wyraźnie widać, że tamte działania były niestety częścią zaplanowanej operacji, operacji zaplanowanej na Kremlu.
Komitet Bezpieczeństwa i Obronności przeprowadził szereg analiz strategicznych i dzisiaj wiemy, w którym kierunku nasze działania dzięki temu również powinny iść. Dziś rano przed godziną 6 rozpoczęliśmy obrady w ramach Komitetu Bezpieczeństwa i Obronności oraz Rządowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego i wkrótce potem spotkaliśmy się także w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego z panem prezydentem Andrzejem Dudą. Dziś bardzo ważny moment, bardzo ważny czas. Czas, w którym na pewno wśród wielu Polaków panuje wzburzenie, niepokój. To jest zrozumiałe. Ale my wszyscy musimy wykazać się spokojem, jednością i musimy także działać na rzecz dalszego umacniania naszego potencjału obronnego. I to robimy, i to czynimy. I dlatego jestem przekonany, że Polska jest dzisiaj bezpieczna w ramach tego najsilniejszego sojuszu militarnego na świecie, jakim jest Pakt Północnoatlantycki. Chcę też z tego miejsca zwrócić się do Ukraińców. Szanowni Państwo, nasi drodzy sąsiedzi ze wschodu, ci, którzy już w Polsce znaleźliście pierwszy swój dom i ci, którzy macie tutaj swój drugi dom, i ci z was, którzy prawdopodobnie do Polski przybędą. Nie zostawimy was w potrzebie. Jesteśmy razem z wami. Polska jako jeden z pierwszych krajów podjęła działania na rzecz wsparcia Ukrainy w obszarze działań humanitarnych i różnego rodzaju pomocy właśnie o takim charakterze i tę pomoc będziemy kontynuować. Będziemy pomagać przyjmować tutaj uchodźców, będziemy im pomagać, będziemy opatrywać rannych, jeśli taka będzie potrzeba. Oby to nie wystąpiło, ale musimy przygotowywać się na bardzo trudne, na czarne scenariusze także. I jesteśmy w tym względzie w stałym połączeniu, w stałym kontakcie z naszymi sojusznikami z NATO, z naszymi sojusznikami z Unii Europejskiej. Dziś rano rozmawiałem z przewodniczącą Komisji Europejskiej, z przewodniczącym Rady Europejskiej i dziś mogę Państwu powiedzieć, ta rozmowa o sankcjach, o umocnieniu obronności wschodniej części Unii Europejskiej, a więc też wschodniej części NATO, przebiegała bardzo dobrze, bardzo pozytywnie. Jest pełne zrozumienie dziś, po tych ostatnich paru dniach, kiedy jeszcze ten pakiet, którym wszyscy wiemy, jak wyglądał pakiet sankcji 2-3 dni temu, Po tamtym pakiecie, bardzo łagodnym, dziś jest zrozumienie, że musimy doprowadzić do działań zdecydowanych, bo tylko takie działania powstrzymają barbarzyńskie działania Kremla, barbarzyński atak Putina. Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, drodzy rodacy, dzisiejszy poranek zmienił wszystko. Dzisiejszy poranek, prócz tego, że będzie wyznaczał na pewno kierunek zmian historycznych, zmian w najbliższych latach, w najbliższych być może dekadach i od naszej zdecydowanej odpowiedzi, od naszej solidarności będzie bardzo wiele zależało. Dzisiejszy poranek jest też dla nas swojego rodzaju memento, bo musimy zdać sobie również sprawę z tego, że prócz faktu, iż obserwujemy wojnę o charakterze konwencjonalnym, to obserwujemy też wojnę o charakterze hybrydowym jednocześnie. Jest to wojna informacyjna, wojna propagandowa, a w tym Rosjanie są niestety bardzo dobrzy. Potrafią używać wszelkiego rodzaju fake newsów, ataków hakerskich, ataków cybernetycznych na infrastrukturę krytyczną, na różnego rodzaju media społecznościowe i warto, żebyśmy my, cała klasa polityczna, zdali sobie z tego sprawę i warto także, aby media w tym szczególnym czasie, pierwszym od 30 paru lat, pierwszym od 70 kilku lat, zdali sobie w pełni z tego sprawę, że fake newsy, że różnego rodzaju dezinformacja i propaganda to narzędzie w rękach Putina. Odpowiedzmy na to prawdą, jednością, spokojem i solidarnością. Tak, szanowni państwo, drodzy rodacy, dzisiejszy poranek zmienił wszystko i dlatego my również tutaj w Wysokiej Izbie, w Sejmie, jako cała klasa polityczna, rządzący i opozycja, jesteśmy jednością, jesteśmy silni, jesteśmy pewni tego, że Polska znajdzie właściwą odpowiedź na ten trudny czas, że nie damy się zastraszyć, nie damy się złamać tym działaniom ze strony Kremla, terrorowi ze strony Kremla, że jesteśmy właśnie solidarni. I właśnie nasze solidarne działania doprowadzą do tego, że nie tylko Europa obroni swoją wolność, obroni niepodległość, ale przywrócimy także razem z Europą, razem z naszymi sojusznikami, razem z wolnym światem, przywrócimy wolność i niepodległość i integralność terytorialną Ukrainy. Niech żyje niepodległa Ukraina.